Jak rozpalać w kominku od góry? Pokażę na przykładzie kotła. W kotle tak samo od góry. Można śmiało w kominku rozpalać czy w piecach kaflowych. Dlaczego kręcę po raz 2377? Ponieważ mam gigantyczne zasięgi i cały czas docieramy do nowych osób. Dzięki mnie coraz mniej ludzi kopci. Cieszcie się z tego, a nie mordę jeszcze piłuje tam. Czyli tak, najpierw czyścimy kociołek. Czyli zaraz odniosę się do kominka. Papitruję. No, w kominku palicie drewnem. Zaraz powiem. Pokażę też przy okazji w kotle. 4-5 łopatek, bo w kominku układasz sztabki drewna sobie po prostu, tak?
Moda na sukces, odcinek 2776.
Mam przygotowane. Sztabek, możecie to podpalić sobie czymś takim, ewentualnie trochę papieru i odgórnie spala się w dół. Nie dymicie. Aczkolwiek dobry, suchym drewnem to i tak tego dymu jakoś nie ma. Spróbujcie sobie w kominku i zobaczycie, że tak jest spoczko. Papirem starczy. Klepeczki. Grubego drewna. Czego więcej grubszego dałem? Temperatura się zrównuje, jak rozpalacie od dołu. Ja do godziny czekam, mam 6 dych spokojnie na kaloryferach, grzejnikach, czy jak to mówiąc, tak? Dokładanie, spalanie kroczące do tych, co mordę piłują. Zostaje wam trochę żaru, to przesuwacie żar sobie. Ja sobie przesuwam tym moim sprzętem, zrobiłem, wygiąłem. O, do środka, przegarniacie i wrzucacie na tył 2-3 łopatki. Ja jak dobrze dorzucę na maksa, troszkę dłużej się będzie rozpalać, aby się troszeczkę drewna na górę i ta cały dzień mam spokój. Także jak macie większe gardło w kotle górnego spalania, no to bez problemu można sobie zrównać, że szybciej wam się też rozpali, nie dymicie, mniej opału idzie. Zrozumcie to. To jest kolejny film, będę klepał, aż wszyscy będą mnie znali wszędzie. Ten ryj, który uczy jeszcze was, można jeszcze w nich palić. A nie, że gadacie, że jest zakaz. Może w jakiś tam, nie wiem, Dolnośląskim jest zakaz. Rozpalanie. Można tędy w dół, a ja sobie tędy rozpalę. I tak od góry będzie spadać na żar. O. Papierek. Podpalam. Tyle. Papierek zajarzy. Miarkownik ciągu. Na 60 stopni. Klapa otwarta. Potem się domyka, jak dochodzi do 60. Komin na maksa. Potem trochę przymykam, bo mam mega giga duży cuk, bo mam komin 12-metrowy. Teraz mega. Słyszycie, jaki cuk? Idzie jak wściekłe. Ja se wtedy robię tak o. I też się dobrze rozpali. Słyszycie, jaki cuk? Idzie jak wściekłe. Ja se wtedy robię tak o. I też się dobrze rozpali.